Cześć kochani, witam Was w nowym filmie i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Otwieramy. Dzisiaj mamy do otworzenia 5 paczek. Jedna jest z ROMWE i może właśnie od niej zaczniemy, bo jest największa. Słuchajcie, ja już nie pamiętam, co <laughs> zamówiłam, więc będę zaskoczona równie bardzo jak i Wy. Okej, tutaj mamy jakąś bluzę, zaraz rozpakujemy. I chyba spodnie. Powiem Wam, że wydaje się być fajny kolor, ale troszkę martwią mnie te gumki. Okej. I są to boyfriendy, ale fajnie wykończone, zobaczcie. Bardzo fajne wykończenie. Także tak wyglądają. A bluza jest w kolorze czerwonym z napisem Blogin. I to, co jest w niej fajnego, to ta stójka tutaj. Strasznie mi się podobają takie właśnie półgolfy, takie troszeczkę wyższe wykończenia. I ona jest z takiego materiału, nie jest to taki bardzo gruby materiał. I tutaj jest surowo wykończona, czyli nie ma żadnego zakończenia. Długi rękaw, zwykła czerwona. Myślę, że będzie fajna właśnie, żeby zarzucić, gdzieś polecić do sklepu. Spoko sprawa. Okej, kolejna rzecz. Zaraz zobaczymy, co tutaj się znajduje. A, tu mamy kolejne skarpetki z Harrym Potterem. Och. Bo strasznie lubię tamte moje poprzednie i zamówiłam sobie jeszcze takie. Zobaczcie, czy one nie są super. <laughs> Gryffindor. No, bardzo mi się podobają i są dobre na mnie rozmiarowo, więc do takich, wiecie, zwykłych adidasów będą fajnie wyglądać, więc to są te skarpetki. Kolejna przesyłka, to będzie coś do kuchni. Uch. O ile otworzę. Aha. To jest, słuchajcie, do czosnku. Aha, tu się zamyka. A, tu są dwie rzeczy, tak. To jest do czosnku, że możecie sobie tutaj włożyć czosnek, tutaj tym jakby przycisnąć czosnek i po prostu go sobie zetrzeć na takiej maluteńkiej tarce. Więc tak to wygląda. Myślę, że to jest fajny gadżet. Ja nie lubię strasznie kroić czosnku, więc stwierdziłam, że takie coś może być bardzo przydatne. A to jest do obierania pomarańczy. To się po prostu jakoś tam obiera. Będę musiała obczaić, jak to się robi. Taka mała duperela, że tak powiem. Ale ja lubię takie gadżety kuchenne, bo one później się faktycznie przydają, więc to są kolejne rzeczy.
Następna rzecz, taka dosyć mała, tylko taka zwykła folia. I tutaj słuchajcie, mamy takiego dmuchanego flaminga, który pływa sobie po basenie razem z Wami. I tutaj stawiacie sobie coś do picia, oczywiście jak jest nadmuchany. I jest to naprawdę taki fajny gadżet, bardziej taki, wiecie, instagramowy, żeby zrobić jakąś fajną fotę, ale myślę, że na wakacje to wiecie, wszędzie się zmieści, do każdej torby można sobie wrzucić takie coś i mieć taki śmieszny gadżet właśnie na wakacje, także ja sobie taki zamówiłam. I ostatnia rzecz, którą mam tutaj, zaraz otworzymy, to jest szalik dla fanów Harry'ego Pottera z Gryffindoru. <laughs> Jest taki śmieszny szal. Ja mam pomysł na sesję w stylu Harry'ego Pottera i dlatego zbieram takie różne gadżety. Oczywiście no skarpetki, no to wiadomo, to jest tylko dla mnie. Nie będę gdzie indziej fotografować, natomiast szalik to myślę, że może być fajna sprawa. A jest taki sobie, powiem Wam szczerze. Na pewno <laughs> nie będzie za bardzo ani grzał, myślę, że nie będę w nim chodzić tak normalnie. Ale jako taki gadżet dla fanów jak najbardziej polecam.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, to proszę o łapkę do góry. Zachęcam Was, żebyście subskrybowali mój kanał, żeby być na bieżąco. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie.